Panie Marku, mamy tu kolejne zgłoszenie osób, które prawidłowo odpowiedziały na pytanie, ile kosztują kluski śląskie i ich cena w karczmie śląskiej ile wynosi?
4,50 to jest poprawna odpowiedź.
Dobrze, i teraz zobaczymy osobę, która wylosujemy, która prawidłowo odpowiedziała. Mamy tu kilkanaście zgłoszeń, przesypiemy je.
Ja może panu pomogę.
Zaraz zadzwonimy do szczęśliwca, który odpowiedział prawidłowo na pytanie i będzie coś wybrać z menu, ale nie również z menu, prawda? Bo również Państwo przygotowujecie coś na specjalne życzenia klientów.
Oczywiście z tym nie ma problemu, robimy różne dania pod klienta. To, co klient sobie wymyśli, jesteśmy w stanie sprostać temu zadaniu.
Jaka to jest kuchnia? Czy to jest nasza tutaj tradycyjna śląska, czy również jakieś inne, że tak powiem, jeżeli klient ma wymagania, czyli na przykład jakieś wschodnia czy zachodnia?
Powiem tak, przede wszystkim kuchnia śląska, polska, ale także potrawy śródziemnomorskie, greckie, serbskie, w ogóle kuchnia bałkańska, że powiem w takim skrócie.
Dobrze, nie będziemy dłużej trzymać osób w niepewności.
Może pan tym razem wylosuje.
Tym razem ja spróbuję wylosować. Mamy tutaj jednego szczęśliwca. Albo... Dobrze, przytrzyma pan. Pani Justyna Modelska, spróbujemy do niej przedzwonić.
To jest numer.
609 176.
No niestety, nie odbiera.
Nie odbiera. Spróbujemy jeszcze raz. Damy jeszcze jedną szansę. Jeżeli nie, to będziemy losować kolejną osobę.
Pani Justyna Motel. No niestety, chyba zapomniała telefonu ze sobą zabrać.
Dobrze, to losujemy kolejną osobę. Jeżeli tutaj mamy tutaj, zaraz zobaczymy. Pani Agnieszka Żak.
Numer telefonu to jest 664
Już panu powiem. 664. Już panu mówię dalej.
598
598.
140.
Dobry wieczór Pani Agnieszko. Ja się nazywam Marek Powietrzyński, dzwonię z Karczmy Śląskiej. Chciałem Pani zadać takie proste pytanie. Czy Pani brała udział w konkursie naszym? I może Pani powie, jaka była odpowiedź na zadane pytanie? Tak, to jest prawidłowa cena klusek śląskich. I chciałem Panią poinformować, że została Pani laureatką tego konkursu i zapraszamy na kolację w odpowiedniej dla Pani porze i dla nas wszystkich.
Szczegóły już z Panią uzgodnimy zaraz, za chwileczkę poza anteną.
Szczegóły ustalimy telefonicznie trochę później.
Gratulujemy naszej laureatce i zapraszamy ją na kolację dla dwóch osób w Karczmie Śląskiej. Do tego jeszcze, Panie Marku, będzie szampan, tak?
Oczywiście. Do kolacji podajemy szampana tutaj na koszt firmy.
I to był kolejny konkurs, którego mamy laureatkę. I następny myślę, że też ogłosimy zaraz po niedzieli. I losowanie będzie na weekend w sobotę bądź w niedzielę w godzinach wieczornych.
Wieczornych, tak.
Także jeżeli osoby się zgłoszą, to niech mają przy sobie telefon, niech odbierają, no bo jednej pani dzisiaj się nie udało, za to innej się, że tak powiem, miała przy sobie, odebrała i będzie mogła skosztować pysznej kuchni
No, trzeba, bo...
Więc zapraszamy.
oferowanej. Zapraszamy naszą laureatkę do skosztowania z Karczmy Śląskiej, wspaniałej kuchni. Panie Marku, jeszcze dla przypomnienia, gdzie jest Karczma Śląska i w jakich godzinach jest czynna?
Karczma Śląska znajduje się na ulicy Daszyńskiego 42, to jest przy samej granicy, obok Nysy. Czynna jest od godziny 10 do 24.
I ona jest w każdy dzień tygodnia czynna, tak?
W każdy dzień tygodnia.
Dobrze, więc gratulujemy jeszcze raz naszej laureatce i zapraszamy Państwa do Karczmy Śląskiej przy ulicy Daszyńskiego 42. Dziękujemy bardzo.
Warto także przypomnieć, że mamy bardzo dobre piwo do tych potraw, które tutaj serwujemy. Śmiem się ośmielić powiedzieć, że jedno z najlepszych piw.
I to są piwa śląskie, czy jakie to są?
Tak, to są piwa regionalne z Górnego Śląska, tutaj ze Śląska Cieszyńskiego. Także dobre piwo czeskie, mieszane, jasne z ciemnym. No i jeszcze wiele innych gatunków piwa niepasteryzowanego.
Dziękujemy bardzo ślicznie.